Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, powróciło Lethal Company. Deadpool i Wolverine nadal w sklepie. Piraci z Karaibów to samo. Stranger Things nadal w sklepie. Avatar to samo. Futurama nadal w sklepie. Gwiezdne Wojny to samo. Zestaw na szerokie wody nadal w sklepie. Zestaw Takara za dwa tysiące. Takara za tysiąc pięćset. Shamisen za osiemset. Natarcie za pięćset. Zbieżność za trzysta. Zestaw Czerwony Łupieżca to samo. Diestro nadal w sklepie. Wilkołak to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Pakiet zadania awansu manekina z pustkowia to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Metallica nadal w sklepie. Zestawy Lego to samo. I mamy dzisiaj nową ekipakę. Nie ma już dzisiaj zestawów F N C S-owych. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie. A się z wami żegnam. Siemaneczko.